Najciekawsze plotki transferowe w Ekstraklasie, a także w pierwszej lidze. Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Witam Was w najlepszej serii na polskim YouTubie. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, co w trawie piszcza, więc patrzymy w te spekulacje medialne, jacy zawodnicy mogą wkrótce zmienić klub. Patrzymy głównie na zawodników z Ekstraklasy, ale jest też jedna ciekawa spekulacja dotycząca piłkarza, który może zmienić klub na poziomie pierwszej ligi. Nie ma co przedłużać, sprawdźmy, jakie transfery są w tej chwili najciekawsze, co się generalnie dzieje, jeżeli chodzi o polski futbol, jacy piłkarze mogą zmienić kluby. Dużo się dzieje w Rakowie Częstochowa, jakby nie jest to odkryciem Ameryki. Doskonale wiemy, że Marek Papszun wrócił do drużyny medalików, no i stara się budować zespół właśnie spod Jasnej Góry na własną modłę. Pytanie, kto będzie głównym bramkarzem, bowiem dziś pojawiła się taka spekulacja medialna. Dziennikarze B B C podali, że norweski golkiper Leeds może trafić do Rakowa. Konkretnie chodzi o dwudziestotrzyletniego Kristoffera Klaessona. To jest golkiper, który trafił właśnie do Anglii latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, natomiast ta jego przygoda na Wyspach nie była specjalnie udana. Łącznie rozegrał cztery mecze w barwach byłego zespołu Mateusza Klicha, no i finalnie wydaje się, że na rok przed końcem umowy może z tego klubu odejść. No i właśnie taki sygnał wysyła Raków, że chciałby tego zawodnika pozyskać. Wydaje się na bazie jego meczu w rodzimej lidze, że to jest bramkarz ciekawy, który mógłby tutaj być nową jedynką, bo warto przypomnieć, że z Rakowa odszedł przecież Vladan Kovačević, który zasilił portugalski Sporting za mniej więcej cztery i osiem miliona euro. Natomiast pytanie, jak to Marek Papszun sobie poukłada, bo doskonale też wiemy, że w kadrze cały czas ma do dyspozycji Muhameda Sahinowicza, jest cały czas wracający z wypożyczenia Kacper Trelowski, oczywiście nie przebił się w Śląsku, natomiast być może to będzie taka nowa karta i być może otrzyma szansę od trenera Rakowa. I jeszcze cały czas w odwodzie, natomiast to jest raczej opcja rezerwowa, jest Duszan Kuciak, natomiast też pamiętamy, no to jest raczej bramkarz, którego chciałby mieć trener Papszun w odwodzie. Wątpię, żeby to był golkiper numer jeden, który będzie podstawowym bramkarzem Rakowa Częstochowa. Jak już jesteśmy przy temacie bramkarzy, warto powiedzieć także o Jakubie Ojrzyńskim. To jest oczywiście Ojrzyński junior, a więc syn byłego trenera między innymi Korony Kielce. On obecnie trenuje z Gieksą, być może przeniesie się na stałe do drużyny Beniaminka. Też pamiętamy jego, powiedziałbym, przygodę w zespole Legii, czy między innymi Radomiaka, natomiast polskiej ligi specjalnie nie zwojował, ale i generalnie kariera tego dwudziestojednoletniego bramkarza no właściwie nie jest, powiedziałbym, udana. Też te wypożyczenia, grał między innymi w Walii, a także w Holandii. Finalnie wydaje się, że musi zostać w jakimś klubie, w którym po prostu otrzyma szansę, w którym będzie regularnie grał, no bo ten licznik cały czas bija, właściwie jeszcze nie ma takiego sezonu, w którym by zagrał od deski do deski. W tej chwili właśnie trenuje z zespołem G K S-u Katowice i wkrótce, kto wie, być może zwiąże się, zwiąże się z tym klubem kontrakt, natomiast to też nie jest takie proste, bo doskonale wiemy, że przecież w Gieksie broni Dawid Kudła, on był absolutną jedynką w drużynie trenera Góraka, cały czas jeszcze jest Przemysław Pęksa, bardzo, powiedziałbym, utalentowany bramkarz, który też nie otrzymał szansy, który przegrał rywalizację z Kudłą, więc pytanie, czy młody Ojrzyński się tutaj przebije i czy zostanie na stałe piłkarzem G K S-u Katowice.
Alex Douglas to jest kolejny piłkarz, który może wkrótce zmienić klub. To jest zawodnik, który obecnie reprezentuje barwy szwedzkiej drużyny Vasteras. To jest ostatnia ekipa z szwedzkiej ekstraklasy, dwudziestodwulatek jest łączony z Lechem Poznań, także taka fajna informacja, bo myślę, że tutaj jest wielki, duży i chyba taki zastanawiający spokój, jeżeli chodzi o te transfery kolejorza. Doskonale też wiem, jaka jest sytuacja, przyszedł nowy trener, a więc Niels Frederiksen, natomiast cały czas no, gdzieś jest głucha cisza, jeżeli chodzi o te nowe wzmocnienia, jeżeli chodzi o posiłki, no właściwie kibice Lecha z utęsknieniem wyczekują jakichś komunikatów, no i być może to będzie pierwszy transfer Lecha Poznań. Wiadomo, że już jest trochę późno, natomiast myślę, że ta kadra musi zostać wzmocniona, jakaś świeża krew musi tutaj zostać dostarczona, no i kto wie, być może ten dwudziestodwulatek wkrótce trafi do zespołu trenera Frederiksena. No też fakty są takie, że myślę, że jednak obrona to nie jest taka chyba najbardziej paląca formacja. Ja bym kogoś szukał jednak z zawodników ofensywnych, być może kogoś na skrzydło, być może dziesiątkę, bo wydaje się, że ten środek obrony jest dobrze zabezpieczony, bo jest to między innymi Bartosz Salamon, jest także Milic, Dagelstral, więc wydaje mi się, że tutaj nie powinno być większych problemów. Natomiast też z takich, powiedziałbym, wątków humorystycznych ta kolonia szwedzka by się powiększyła, bo doskonale też wiemy, że kilku zawodników przecież z tego kraju w Lechu gra i czuje się naprawdę dobrze. Jest to przede wszystkim kapitan Mikael Ishak, Jesper Karlström, Elias Andersson czy wspomniany wcześniej Filip Dagerstråle. Teraz patrzymy w kierunku pierwszej ligi, bo bardzo ciekawa plotka, bardzo ciekawe doniesienia medialne. Mowa o Danim Ramirezie, który obecnie jest zawodnikiem bez kontraktu, zakończył swoją współpracę z Łódzkim Klubem Sportowym. Tutaj jeszcze były takie, powiedziałem, doniesienia, że może w Ł K S-ie zostanie, natomiast ambicje tego zawodnika no, są takie, a nie inne. Bardzo by chciał grać na najwyższym poziomie w Polsce albo w innym kraju, natomiast może się okazać, że w tej pierwszej lidze zostanie, bowiem tym zawodnikiem zainteresowana jest Wisła Kraków. Też pewnie fani Białej Gwiazdy doskonale wiedzą, że jest właśnie duży spokój, jeżeli chodzi o Wisłę. Natomiast tutaj, powiedziałem, katalizatorem tego transferu mógłby być nowy trener Wisły, a więc Kazimierz Moskal, który przecież współpracował z Ramirezem w Ł K S-ie. Zresztą pod wodzą trenera Moskala Ramirez wyglądał całkiem nieźle. Miał też fajne liczby, bo to jest dziewięć bramek, a także dwie asysty na poziomie ekstraklasy, natomiast no też specjalnie temu Ł K S-owi nie pomógł, jeżeli chodzi o walkę w elicie. Pytanie, jak to będzie, bo przecież z drużyny Wisły odeszło wielu zawodników, zwłaszcza tych ofensywnych, między innymi Sobczak czy Michał Żyro, także być może Daniel Ramirez tutaj trafi. Mówiło się o sporo, o kilku też kierunkach zagranicznych, także na pewno na brak ofert nie narzeka. Pytanie, jaki kierunek wybierze, czy to będzie właśnie klub z zagranicy, czy być może pierwszoligowa Wisła Kraków. Innym zawodnikiem, który może wkrótce zmienić klub, natomiast to wrzucam też raczej w ramach ciekawostki, bo myślę, że tutaj zostało to błyskawicznie zdementowane przez Jagiellonię, właściwie sam Wojtek Pertkiewicz, czy właściwie inaczej, pan prezes Wojciech Pertkiewicz to zdementował, mówiąc, że to było tylko zapytanie. Chodzi o ewentualną ofertę, czy właśnie zapytanie o Jesusa Imaza, więc jednego z tych liderów Jagiellonii, jednego z kapitanów zespołu Mistrza Polski. Tutaj pojawiła się taka opcja z Cypru, konkretnie A P O L wyraził chęć właśnie pozyskania Jesusa Imaza, natomiast zawodnik jest zdeterminowany do tego, żeby zostać w Polsce, także nie powtórzy się taka historia, kiedy jeden z zawodników Jagi odchodzi po mistrzostwie na Cypr. Mówię oczywiście o Zlatanie Alomerowiczu, natomiast jeżeli chodzi o Imaza, też się pojawiło takie zapytanie i to też jest temat sprzed roku, nie ten, nie powiedziałbym świeży, tylko jeszcze wcześniej.
bowiem Wieczysta Kraków była właśnie bardzo zainteresowana tym zawodnikiem, natomiast wydaje się, że raczej w Jagiellonii swój kontrakt wypełni. On obowiązuje do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, a co będzie później, zobaczymy. No fakt są takie, że zaliczył Imaz świetny właściwie sezon, można powiedzieć, że wymarzony, spuentowany mistrzostwem, czternaście bramek, a także pięć ostatnich podań, no to są właściwie liczby wybitne. No i wydaje się, że po takiego zawodnika no, powinna się ustawić kolejka chętnych, natomiast tak jak powiedziałem, sam piłkarz chciałby zostać w Jagiellonii i powalczyć z tym zespołem o europejskie puchary. Ostatnim transferem na tej liście, czy właściwie ostatnią plotką transferową, jeżeli chodzi o ten spis, jest być może przyszły piłkarz Widzewa Łódź. Mówiłem kilka dni temu, nagrałem taki materiał jakby poświęcony kompleksowo o drużynie R T S-u, że z tym zespołem pożegnał się Jordi Sanchez. Hiszpan otrzymał zielone światło na transfer do ligi zagranicznej. Mówi się o tym kierunku japońskim, natomiast kto może Sancheza zastąpić? Z takich ciekawych kandydatów jest między innymi Hilary Gong, to jest zawodnik, który obecnie występuje na Słowacji w zespole Trencin. Trafił tam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, natomiast jak na napastnika, no te liczby nie są specjalnie imponujące, bo sprawdziłem sobie jego bilans, to jest łącznie sześć bramek, a także cztery asysty, także no nie jest to gdzieś, powiedziałem, taki bilans, który powala na kolana, plus to jest zawodnik bardzo charakterystyczny, bowiem jego warunki fizyczne są, powiedziałbym, bardzo określone. To jest piłkarz, który mierzy tylko sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, więc nie wiem też, czy trener Daniel Myśliwiec będzie o nim myślał w kategoriach nowej dziewiątki, czy być może wystawi go ewentualnie na skrzydło, jeżeli oczywiście ten transfer dojdzie do finalizacji. Wygląda bardzo ciekawie, ma dwadzieścia pięć lat, to jest Nigeryjczyk, natomiast no pytanie właśnie, czy to zainteresowanie jest realne i czy faktycznie te przenosiny ze Słowacji do Widzewa wkrótce się zmaterializują, żeby sobie to wszystko spiąć jakby w całość i żeby zerknąć raz jeszcze na spis wszystkich zawodników, a więc te najciekawsze plotki transferowe z ostatnich dni, tak to w tej chwili wygląda, a więc być może nowy bramkarz Rakowa, a więc Kristoffer Klaesson, jest także Jakub Ojrzyński łączony z G K S-em Katowice, zawodnik, który wystąpił w ostatnim sparingu, który także trenuje z drużyną Beniaminka. Jest także Alex Douglas, a więc kto wie, być może przyszły piłkarz Kolejorza, Dani Ramirez łączony z Wisłą Kraków, Jesus Imaz, o którego pytał Apoel, natomiast no raczej ten transfer do skutku nie dojdzie i na końcu Hilary Gong, a więc napastnik, kto wie, być może nowy napastnik Widzewa Łódź. Tak to mniej więcej wyglądało, więc taki raport, powiedziałem, z najciekawszych plotek transferowych, tych takich doniesień medialnych, jeżeli chodzi o Ekstraklasa, także jedno doniesienie dotyczące pierwszej ligi. Dajcie koniecznie znać, które transfery na papierze oczywiście waszym zdaniem wydają się najciekawsze, no bo jestem pewien, że w ciągu tych następnych tygodni, jak trwa okno transferowe, jeszcze wiele się naprawdę będzie działo, także na bieżąco będę też dostarczał te informacje transferowe. Koniecznie oczywiście zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Do tego serdecznie zachęcam. Pamiętajcie też o kciuku w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.